Graj w warcaby, rozwijaj umysł. Który ruch w tej pozycji wygrywa? Zielony, czerwony czy niebieski? W trakcie wygrywającej sekwencji robimy wszystkie te ruchy, ale zacząć musimy od zielonego albo niebieskiego. Najlepiej zacząć od niebieskiego. Dajemy przeciwnikowi do wyboru dwa różne bicia. Po pierwszym dosyć łatwo zauważyć, że szybko wygrywamy partię, zdobywając pionka i damkę. Po tym drugim biciu sekwencja nieco się wydłuża, bo musimy oddać jeszcze jednego pionka i zrobić ten jeszcze jeden z trzech wskazanych ruchów. Dzięki temu zdobywamy trzy piony, lądujemy na damce i wygrywamy partię. Więcej tego typu kombinacji do samodzielnego rozwiązania i ćwiczenia umysłu znajdziesz na przykład w tej książce dostępnej w sklepie na stronie w w w kropka warcaby kropka t v. Rozwiązane daj mi znać w komentarzu i widzimy się jutro w trudniejszej kombinacji dnia. Warcabowe książki, kursy i plansze do gry znajdziesz na w w w kropka warcaby kropka t v.